Cześć, siemanko, jestem Wikaku. A tak, dzisiaj słonecznie. Słonecznie, jak widać, fajnie wszystko. E, porobiłem e, nowe grzędy dla, dla gołębi, bo miałem, nie miałem nic, znaczy u samic, tylko miałem takie siodełeczka. Ja teraz to muszę posprzątać. A, a teraz zrobiłem takie grzędy. E, także, także myślę, że, że lepsza, fajna opcja. Taki na odpoczynek. Ten, tutaj się dowiedziałem i, i, i popatrzyłem i w miarę to nie jest taki głupi pomysł. Trzy dla ten. I tutaj dla samczyków też. Także tak to wygląda. Gołąbki zdrowe. Yy, nic nie, nic nie tego. Także, także. O. Samiczki, samczyki. Zaraz im dam e, jeść. Dwa razy dziennie. Jak zwykle kupiłem tylko jeden karmik, bo yy, chciałem dwa takie same, ale miałem tylko jeden. Yy, będę jechał, jak będę potrzebował coś, to, to kupię już yy, dwa, nie, takie same. Yy, także ten, ten może już wypierdzielę. Walę, albo jeszcze go tam coś tam zbiję i może będzie do, do rozpłodu. Samiczka, super samiczka, kurde. O. Także tak to wygląda. No te grzędy fajne mi się w ogóle podobają, te grzędy. O. Naprawdę to ten dzisiaj zrobiłem. No tak samiczki. Także ten na plusie było posprzątane. Fajnie tutaj samczyki tu o, waliły git. Nie mam kurde i, i muszę takie grytowniki kupić, może sobie sam zrobię takie grytowniki. Yy, coś wymyślę, może jakieś tutaj tak yy, ten yy, poprzykręcam, żeby one mi tak nie wywalały. Coś tam może wymyślę. Także, także tutaj już yy, cele, cele też posprzątane. <coughs> Jak widać, o, gąbki. Gąbki zdrowe, jak widać po kale. Yy, są już po odrobaczeniu. Dzisiaj dam im na rzęsistka. Jest sobota, więc pięć dni im będę dawał.
O to tak to tutaj i tutaj tak to wygląda. Samczyki. Tak to właśnie wygląda. Cieszę się w ogóle właśnie, że one są takie zdrowiutkie. Aby do młodych, bo wiadomo, no mło, jak mają młode, to też muszą być zdrowe, bo później z młodymi coś jest nie tak. Bo, bo może gdzieś tam ten, u mnie miały w zeszłym roku paciorkow, paciorkowiec, ale ja wyleczyłem te, z tego i, i, i teraz są ten. W tym roku będę miał duże zmiany co do, co do tak podstawy do młodych. Yy, gdzieś tam od razu koks, na kokcydiozę będę leczył, na, na, znaczy leczył, no będę podawał, nie? Yy, I, i, i na drogi oddechowe, tak, bo miałem właśnie problem z tym. Także tak to wygląda. Yy, co, na rzęsistka i na jakieś, yy, na grzyba i, i myślę, że będziemy szczepić. Akurat się wyrobię, bo teraz będzie cały tydzień na minusie. Akurat tutaj yy, zdążę porobić na te właśnie, yy, mówię, yy, na rzęsistka, no to nie, i, i akurat sobie zdążę im porobić kurację i myślę, że w lutym, koniec, yy, koniec stycznia, yy, fajnie tutaj poszczepię i, i w marcu myślę, że wpuścimy ich yy, w lęgi, nie? Tak to wygląda, tutaj samiczka jakaś. To jest to mojego ojca gołąb. Tak to wygląda. Tutaj, yy, sorry, yy, gołąbki też zdrowe, rozpłód. Także, no mówię, ja mam sześćdziesiąt coś będzie yy, lotowych, jak mi zostanie szczepionki, yy, to, to jeszcze poszczepię tu rozpłodowe, nie? Ale chyba, chyba raczej mi nie starczy, bo ja mam sześćdziesiąt pięć lotowych i mam pięćdziesiąt, yy, yy, zaraz, czterdzieści gołębi będzie yy, w rozpłodzie. No może starczy, może styknie. Może styknie, jak nie, to, to tam dwa czy trzy nie będzie zaszczepionych. Znaczy i tak, yy, dwa, trzy, zaraz. Trzy gołąbki nie będą szczepione na pewno. Yy, bo ja je kupiłem, no nie wiem, nie mam pojęcia, czy one były szczepione, czy nie, nawet jakby nie były, lepiej nie chcę. Yy, zaszczepię je na drugi rok. Yy, a te moje, moje starsze, no to, no to będę szczepił, nie? Więc, więc powinno starczyć mi szczepionki. Yy, będzie ciepło, zbliżają, będą się zbliżać lęgi, wszystko będę czyścił, yy, sprzątał tutaj jak będzie należy.
Yy, w tym gołębniku, ruszta, podruszta. Tutaj ja tutaj sprzątam trzy razy może do roku. Jak tego, nie? Yy, na pewno będę, yy, mówię, do lęgów sprzątał. Wszystko tutaj może, może jak będzie cieplutko, to może tutaj gdzieś tam posprzątam te panele jeszcze, tak poumywam. Fajnie. Yy, to na pewno, na pewno po lęgach, a może jeszcze gdzieś, yy, jak już młodych nie będzie, to może yy, pierwszy lęk dam, odsadzę i drugi, drugi lęk yy, znów wpuszczę, tak żeby, żeby znów mieć tę te, te pewność u gołębi i też posprzątam, może, może tak zrobię w tym roku, bo i tak na pewno będę yy, trzy parki będę yy, zmieniał, przemieniał, więc, więc, więc tak to będzie wyglądało u mnie. Yy, znów więcej jęczmienia daję zi-, yy, przez trzy dni. Także tak. Yy, no i co no, jest czas na, na, na kurację. Później, później szczepią, szczepienie. Mykosermowilem raczej zaszczepię. I, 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 i co? I lotować, nie? No w tym roku myślę, że jak się uda, to te na zegar już normalnie będę leciał, nie? Tutaj będzie ten też trochę łączenia w gołębniku, bo te, te, ta wentylacja, co na górze jest, to raczej będę yy, to usuwał i będę robił tak jak u starych. Także będzie yy, raz, dwa, trzy, cztery i w razie W yy, będę robił yy, jeszcze może po środku. Jak jest tu samiczka, o moja, sta-, moja samiczka, ojcu dałem. Yy, tu będę jeszcze robił, tam gdzie są te wyloty, a wlot będę tu robił. Jak, jak będę yy, łączył gołębnik, nie? Jak będę, będę właśnie yy, robił kolejny, dostawiał, więc ostatni gołębnik yy, hodowcy i nie, nie dostawiam już żadnych. Jeszcze może na te, te ozdobne, nie? A tak to już nie dostawiam żadnych, nie? Tutaj pięć metrów, tak ten y, powiedziałem i, i nie dostawiam żadnych już, nie? Chyba że mi coś się uroi i, i jeszcze coś tam dostawię. Ale jak już bym miał dostawać, to na wdowieństwo, nie? Ale raczej mi się na razie na wdowieństwo nie, nie układa lecieć, wolę z gniazda. Ale fajne, te, te, te fajne mi się wyszły. Yy, to mi się podobają te, te grzędy, więc... Yy, więc lep, lepiej dla mnie jest, nie? Winereczek jest, żałobna jest też. Gdzieś tam lata. Żałobna sobie zostanie na razie. Yy, Będzie, będzie oblatywana yy, z gołębiami. I kurde, tutaj właśnie zaraz, zaraz, żeby jest samiczka świeża, żeby nie, nie zwiała. Tu są permskie. Ten psy chyba samczyk będzie, bo kurde gruchał, gruchał, myślałem, że samica, nie? Złapałem, to raczej samczyk będzie, kurde. To od pana Tadeusza, z kolegi z oddziału. Samiec tego tu wpuszczę. Kurde, ja myślałem, że samica będzie, nie? A się w końcu chyba okazał samczyk. Zobaczymy, no wpuszczę tu. Yy, bo też już miałem tutaj przypadek, że myślałem, sam, że samczyk, a się okazało, że samiczka, o, czarna. No się parzy, a tak nie chciała się, kurde. O, cieplutko jest, to, to już czują. Czują ciepło i, i, i ten. Chcą się parzyć, zaraz im dam yy, jeść. Także, także, o, tak to wygląda. No na razie ten rok fajnie, fajnie sobie zrobiłem. No mówię, na początku lały, ale jakoś za specjalnie ich tak nie kurowałem, nie, nie robiłem kuracji, no tam yy, nawet nie pamiętam to, no chyba karmę tylko zmieniłem i, i, i ten, dałem, dałem, zacząłem dawać ostropes, ostropes, yy, zacząłem dawać jęczmia, jęczmienia, no i jakoś diety tam, tego flor, yy, florczyka. Tam jest fasola tam, więc to chyba też mogło poprawić. Więc żadnych chemii nie dawałem. Yy, tych kurde ten nie. Tylko, tylko takie o, karmę zmieniłem i, i, i też się da wyleczyć bez, bez jakichś tam kurde yy, wymyśl, wymysłów. Yy, plus dodawałem. Także tak, żałobna jest. Nie dawałem ten, jedynie tam chyba, no mówię, te warzywa i owoce dawałem. Yy, jakieś tam kurkumy jeszcze mieszałem, nie? Krople żołądkowe od czasu do czasu im sypnę czosnek. Także takie coś, nie dawałem jakichś tam wynalazków, bo ten i, i zobaczcie, gołębie zdrowe i, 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 i kał i tego wszystko, nie? Także oby tak dalej. Yy, zaraz im idę dać, dać ten yy, sypnę jedzenia i tego. Także jedzą. Trochę mi się rozsypało. Tego nie.
I też tutaj e, zmiana była, bo e, hodowca e, napisał na, w komentarzu, że najlepiej dać dwa karmniki, bo, bo te gołąbki się tłuką o jedzenie i nie wszystkie, nie wszystkie y, mogą z, y, najeść się, więc tutaj właśnie się radę posłuchałem. Ja od, jak daję teraz na dwa karmiczki, to każdy sobie je ile chce i nie ma ten problemu. E, także, także tutaj rada, dziękuję za tą radę. No to też, no, w sumie mogłem zauważyć, nie, ale, ale i tak, nie. E, dobrze, no tam czasami trzeba się posłuchać, ale mówię, no najlepiej jak hodowca sobie tutaj sam, sam opracuje sobie co, co i jak i wtedy też ma pewność, nie. Więc zobaczymy, no tutaj e, <coughs> oglądałem ostatnio moje filmiki, jak to się wszystko, tutaj sapczyki, jak to się wszystko zmieniało, e, te, te wszystkie lata, z roku na rok myślę, że było coraz lepiej, nie? E, także hejty, nie hejty, no czy tak pomogły, no nie mam pojęcia. Tutaj myślę, że człowiek dorasta i, i też i mądrzeje i trochę inaczej myśli to na to wszystko. Mm. I, i też, też myślę, że z tego, z tego też, też wszystko było. No pierwsze, pierwsze dni, no te ozdobne, te yy, oglądałem i, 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 i tak to jakoś wyglądało. Yy, później, później mówię, ten gołębnik powstał. I zaraz woliera, no tu za zapisanie się do Polskiego Związku i, i, i ten dwudziesty czwarty rok, no to tutaj yy, yy, można powiedzieć, że, że yy, nie udał się, no tutaj też trochę było takich yy, chorób, gdzieś tam nie dopilnowałem czegoś, yy, błąd był, w dwudziestym piątym roku poprawiłem to tak, te gołębie były zdrowe, tylko yy, przez chwilę jakieś tam były tylko, tylko chyba drogi oddechowe, a tak to wszystko zdrowe było. Yy, no ale przez problemy zdrowotne no nie, nie, nie lotowałem. No dwudziesty szósty rok myślę, że będzie, będzie lepiej. Ten rok pokaże, że Że cierpliwie trzeba czekać. Nowe gołąbki, wzmocnienia też, też trochę poprawia, bo wiadomo, no gołębie yy, też podstawa, żeby gdzieś tam w głowie miały. Ale też nie, nie jestem fanem takich najdroższych gołębi, bo, bo tutaj w, na wystawie w Katowicach dwadzieścia pięć tysięcy za, go, za gołębie, to powiem szczerze, że nie, nie, nie dałbym tyle, tutaj no tysiąc złotych, no to jeszcze, jeszcze do, do dwóch tysięcy, no to jeszcze, no ale te już drożej siedem, osiem to, to, to tak nic nie leci, tak później z tego. Hodowcy kupują, nic nie leci i tak to wygląda. No to na tyle, to koniec. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. Cześć.